<clears throat> Cześć, ja jestem Quad i witam was w kolejnym odcinku Let's Play LEGO Harry Potter lata jeden cztery. Jak widać, zostały nam tylko dwie misje i będziemy mieli ze sobą już całą serię LEGO Harry Pottera. Ale oprócz tego, jak już mówiłem, jak już powtarzałem miliony razy, nagram chyba jeszcze jeden odcinek bonusowy. Albo nawet i więcej, pomyślę. Zobaczę, pokażę wam i pomyślę sam sobie, czy, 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 czy opłaca mi się nagrywać takie mini misje, które są tak naprawdę mało sensowne. Ale niby na odcinkach jeszcze przydałoby się je wygrać. To by wszystkie, wszystkie misje te można by było wygrać na dwóch kolejnych odcinkach. W, na dwóch kolejnych odcinkach, tylko nie wiem, czy, czy mam chęć wygrywania ich, bo są naprawdę mega nudne. No ale dobra. Zostało nam jeszcze oczywiście dwa zadania, bo już ogólnie to, to zadanie ze smokiem mamy skończone. W poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, gdzie się odbędzie dzisiejsze e, zadanie, czyli pod jeziorem, e, tym tutaj hogwartowym. I oczywiście naszym zadaniem będzie uratowanie e, swojego, wiecie, przyjaciela. I ogólnie w Lego będzie ciekawe to, że z tego co pamiętam będziemy musieli uratować wszystkich. No ale dobrze. Chodźmy. Ron, Hermiona, chodźmy, bo zaraz i tak niedługo będziecie pod wodą, więc... No, ból, ból, ból. Przygotujcie się. Um... Zawsze myślałem, że to jest jakiś uczeń w niebezpieczeństwie, którego da się w jakiś sposób uratować, ale jak widać nie. To chyba nie był uczeń w niebezpieczeństwie, bo się go nie da w żaden sposób właśnie coś tutaj z nim zrobić. Um... Jak ogólnie myślę, następną serię myślę, że będzie chyba raczej Lego Indiana Jones dwa. I naprawdę mam, mam dylemat, jak poprowadzić tą serię. Ponieważ tam misje trwają około dwie trzy minuty, albo nawet około pięć minut, albo nawet niektóre dziesięć. Tak ogólnie śmiesznie są. Więc to jest całkowicie za mało, zdecydowanie, na jeden odcinek. A cały epizod mógłby trwać nawet jakieś czterdzieści pięćdziesiąt minut, więc to też jest dosyć za dużo. Ale myślę, że chyba będę nagrywać epizodami, tak więc będzie trwała seria jakieś sześć odcinków. sześć takich cholernie długich odcinków. Może być całkiem ciekawie. To jest oczywiście uczeń w niebezpieczeństwie i jednocześnie do zdobycia postać. Ron Smoking. Super. Eee, to chyba też jeszcze coś było. Tutaj chyba trzeba było... No właśnie tutaj trzeba było właśnie ukryty. Była chyba jeszcze jakaś jedna postać czy coś. Eee, trzeba było właśnie kryta strzelać. Nie tam, Harry, tu. No. Teraz tam.
Świetnie. Jeszcze. Tu. Dajesz go. Ogólnie misji... W... No i misję z... A dobra, dostałem. Basista. To jest ogólnie właśnie do zdobycia mm, członkowie zespołu jakiegoś tam śmiesznego. Eee, tej misji tak naprawdę <laughs> nienawidzę. Nienawidzę w ogóle... W ogóle w, przeważnie w grach nienawidzę misji mających cokolwiek wspólnego z wodą. Bo... Bo nie. Przeważnie e, nie, nie lubię misji w starych platformówkach, ponieważ zwykle w takich grach wpadając do wody się umierało i było tego dużo, a wtedy parkour nie był łatwy, typowo na przykład MediEvil i misje typu jezioro. I nienawidzę gier, w których się nurkuje pod wodą, ponieważ najwy-, najczęściej niewygodne jest sterowanie albo w ogóle da się tam łatwo zgubić. Tak samo jest w Harrym. Skrzeloziele. Super. Dobra. Powiedzmy. I jest z nami Cedric. No proszę bardzo, mamy e, takiego koopa trochę. To jest do zdobycia dosyć naprawdę problematyczny e, mini zestaw. No jeszcze trzeba znaleźć dziewięć takich e, ostryg, czy co to było. Ale te ostrygi naprawdę się tak kampią. Ale mimo wszystko spróbuję. Spróbuję znaleźć wszystkie ostrygi. Jak mi się nie uda, to się... Ta, patrzcie, tam w tle jest jedna. To jest naprawdę niefajne. Tu są te... Jak się nazywały te, te, te właśnie tutaj moby? Eee... Nie pamiętam, ale podobno właśnie Fleur już odpadła tutaj na nich. Tak, tak przynajmniej było chyba wspomniane w filmie. Okej. Tutaj trzeba zrobić coś takiego. Przyjdą sobie ci panowie i tych panów musimy zastrzelić, z tego co pamiętam, i wtedy kamień sobie odleci. Dobrze. Pod, pod, potem jest jakaś ostryga? Nie. To zobaczmy, co jest jeszcze tutaj. O, tutaj jest ostryga. Um, a, wow, wow, wow. No. Dobra. I z tej strony jest tutaj jakiś pirate. Czy on ma coś w środku? O, postać, jak miło, jak miło, fajnie. E, tutaj też jest ciekawe to, że e, ogólnie w tej misji da się naprawdę sporo zdobyć w samej, w samym trybie fabuły. Sporo postaci, mini zestawów. No i jak komuś się chce, to e, tego prawdziwego czarodzieja, tylko że nie, nigdy nie miałem chęci do zbierania prawdziwego czarodzieja. Ej. No posuń się, dobra. O, tam jest y, ostryga, muszla, cokolwiek. Okej.
Dobra. A też nie można zapominać właśnie rozglądać się na przykład też tutaj u góry, żeby na jakimś łańcuchu czasem nie było. pięć z dziewięciu. Wydaje mi się, że chyba, chyba jak na razie żadnej nie przegapiłem. Dobra. Ale jeszcze wróćmy się tam. Tutaj była do zdobycia... O, chwila, to jest dziesiątka. Wow. E, tutaj była do zdobycia jeszcze e, uczeń w niebezpieczeństwie. Była do zdobycia uczeń w niebezpieczeństwie. Brawo ja. Nie wiem jakim cudem, ale jak grałem ostatnio, jak wygrywałem na sto procent Harry'ego, to jakimś cudem pominąłem tego ucznia i później w Hogwarcie go szukałem jak głupi, a okazało się, że tutaj cały, cały czas był i zmarnowałem jakieś, jakąś godzinę na szukanie go. Dlatego nienawidziłem tego ucznia. Dobra. Ponieważ jak, są oczywiście te wszystkie wykrywacze i tak dalej, e, można zna-, znaleźć sobie złoty klocek i kupić sobie dodatek e, pozwalający na wykrywanie na przykład złotych klocków, na wykrywanie e, postaci, na wykrywanie herbów, ale właśnie nie ma wykrywacza e, ucznia w niebezpieczeństwie i to jest naprawdę problematyczne. Przez to. O, tam widzę muszlę, Cedric. Okej. Harry poszedł tamtędy, kiedy mógł tutaj po prostu. I tam widzę kolejną muszlę. Ale jestem spostrzegawczy. Super. Jeszcze dwie. Wydaje mi się, że żadnej nie przegapiłem, bo jak na razie idzie dobrze. Teraz tu. Zepsuł się. Okej. Oj! Wybaczcie się, jak szumiało. Eee, jest kolejna muszla. Jeszcze jedna. I ta jedna ma być jeszcze w tej lokacji. Nie będę tego niszczyć, bo tam, tam jak, jak to już zniszczę tą ścianę, zaraz wam pokażę jak, to przejdę wręcz dalej. A mi została ostatnia muszla, którą muszę znaleźć. Muszlo. Gdzie jesteś? Choćbym miał się wracać, znajdę ją. Ty, Harry, mógłbyś tam zostać. Byś by, byłby bardziej oddalony ekran i bym widział. Właśnie mogłem pójść jednak z tamtej strony, bo i tak bym tą stronę widział, a teraz tamtej nie widzę. Patologia. Hm. Nie tutaj. Tu gdzie? Tam w tle chyba już było. Może tu na dole? Tu też nic nie widzę. Ostatnia muszla. Tutaj ta, ta rybka, którą wcześniej zauważyłem, jej nie zebrałem.
Może tu u góry? Tu chyba gdzieś była. Gdzieś na tym... Na, na tym, na tym pierwszym planie. Chyba. Tutaj też nie, taki nie ma. <clears throat> Muszlo. Ogólnie jest dwunasta zero zero. Wstałem jakieś cztery godziny temu. Nawet pięć, a jestem cały czas taki śpiący, ja bym dopiero co wstał. Niefajne uczucie. Na tym łańcuchu już była jakaś, pamiętam, i już ją zniszczyłem, zebrałem czy cokolwiek. Przydałby się taki wzrok orła z Asasyna. Robi się du- dużo łatwiej. Nie odpuszczę, znajdę. Czuję, że jestem blisko. Tutaj też nie. Musi być gdzieś chyba na dole. Tutaj u góry szukam i nie ma. Hmm. Może jednak tam gdzieś na końcu? Tutaj już nie. Ha. Trudno. Może jednak gdzieś... Dobra, spróbujmy na razie ułożyć tą rybę i wtedy zniszczymy tamtą ścianę. A może gdzieś właśnie za tą ścianą to jest. Nie chcę teraz marno... O fuck! Nie! Nie, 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 nie! Bo się przeniesiesz do drugiej lokacji. Nie przenoś się! Nie! Mm. Dajesz, trzymaj się. Trzymaj się. O, świetnie. Udało ci się. Ziomuś, jesteś super. Ale tutaj nadal nie widzę tego. Tej, tej żadnej ostrygi, czy co to jest? To jest chyba ostryga. Nie wiem. Kurde. Ja się nie poddam tak łatwo. Gdzie jesteś, ostrygo? Znajdę cię. Bez względu na wszystko. Bo nie zebrałem. Nie mam cały czas tego mini zestawu. Spróbuję zrobić tak. O. Może namierzę jakoś tutaj na jakąś ostrygę. Tutaj nic nie ma. Teraz tu. Tu też nie ma. Teraz tu. To jest to, to jest to, to jest to. Nic więcej nie ma. A może za tym czymś jest ta ostryga? Nie, wątpię.
Hmm. To ja poszukam bliżej z tamtej strony. Bo z tej już szukałem. Może na przykład kiedy dopiero jestem tutaj, to będę widział te tutaj z tej strony w tle. Właśnie, będę tak strzelać przed siebie. To może jak, jak będzie jakaś ostryga przede mną, to się trafi. I tak odcinek by wyszedł za krótki, ja bym nie, nie szukał tej, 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 tego mini zestawu. Tak więc co mi tam. A jak już to, jak już was zmęczę, to możecie sobie przecież w każdej chwili pominąć. Tak więc nie widzę problemu. Dobra. No i nie ma. Nie z tej strony. Wydaje mi się, że gdzieś jeszcze jakaś wyżej powinna być. No tam, tam w tle to raczej bym zauważył. Hmm. Też poszukam w tle, ale z tej strony. Tutaj. Za chwileczkę. O, tutaj była, lol. Ona tutaj była, nie widziałem. Muszę sobie później na filmiku zobaczyć, jak, jak ją mijałem. A może była niewidzialna? I jej, dobra, w każdym razie moja taktyka ze strzeleniem przed siebie była genialna. W każdym razie możemy już lecieć. E, bo teraz już została tylko tamta. Tak naprawdę krótsza część. Chociaż nie, jeszcze, jeszcze jedna część będzie. Dobra. Ale i tak tej misji nienawidzę, ze względu na, mm, między innymi na te ostrygi. One zawsze mnie denerwowały. Zawsze nie mogłem jakiejś znaleźć. Tutaj jest jeden z je-, jedynych rzeczy, które nie możemy zrobić, e, w trybie fabularnym, czyli to na czarną magię. Nie wiem, czy nie jedyne całkowicie. Dobra, w każdym razie Harry, chodź. Chodź, dobra. Teraz Harry na dole tutaj to zrobi sobie przejście. Teraz tak i tutaj tym krabem przesuń to tu i zrób przejście Cedricowi. Okej. Tutaj też jest dosyć ciekawy właśnie mini zestaw ukryty. Sam o nim nie wiedziałem zbytnio. E, nie, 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 nie szukałem zbytnio na poradnikach, jak, jak go znaleźć. Tak musimy czekać, aż się samo przejście odblokuje. Okej. Um, bo tak naprawdę zbytnio nie wiedziałem o istnieniu poradników czy coś. E, I sam mi się udało, samemu mi się udało właśnie go odkryć. To jest tak naprawdę niechcąco, to nic specjalnie trudnego. Ale używając Lumosa wystarczy pójść tutaj w każdy zakątek To już od razu jak już tutaj będziemy. Tutaj jest do podniesienia ta perła. W każdy zakątek musimy pójść i rozświetlić to, to ten atrament. Ok. I teraz powinno właśnie ona odpłynąć i dostać, dostaniemy mi zestaw. Dobrze. Teraz możemy zebrać i pójść sobie. Blum, blum, blum. Pa, pa. Dobrze. A więc w każdym razie możemy lecieć dalej. Krum się sam zajął, Hermiona zostały nam trzy inne postacie. A nie! Wiem, dlaczego musimy uratować wszystkich, ponieważ e, właśnie na głowie Cedrica było uratowanie... E, uratowanie, uratowanie... A! Na głowie Cedrica było właśnie uratowanie Cho. Cho, Cho. Chyba ona się tak nazywa, tak? Cho. Cholera, dawno nie, nie, <laughs> nie jak mogłem zapomnieć na imienia takiej postaci. On się nazywa chyba Cho. Cho Sheng, tak? Czy Cho, Cho, Cho. Tak, on się nazywa Cho. Chyba. No chyba Cho. Mm, a Harry uratował Rona i nie wiadomo po co, ale uratował jeszcze oczywiście tą siostrę Fleur. Ona się nazywała... Wiecie, chyba musiałbym, bo chyba najlepszym pomysłem byłoby nadrobienie e, <laughs> ty, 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 tych zaległości w Harrym, ponieważ troszkę się zapomniało tych rzeczy. Dobra, tutaj teraz oświetl to i zacznij ratować Rona. Okej. I od razu jak już tu jesteś, to weź tego robaczka. Tutaj też zawsze lubiłem się bawić coś takiego. <laughs> Tak kręcić tym robaczkiem, więc... Ale nie ma czasu, chodźmy. Okej. Mini zestaw teraz za, za te wszystkie te. Jak widzicie, praktycznie prawie wszystko można zdobyć. Oprócz kilku momentów. Dobra. O kurde, te głupie syreny. Czego ode mnie chcecie? Przecież robimy wszystko zgodnie z zasadami. Praktycznie. Eee, tak więc już ty uratuj ją i, i jego. A Cedric według, według, zgodnie z filmem, książką e, uratuje Cho. Tak, ona na pewno miała na imię Cho. Dobra, w każdym razie tak. I tak.
Myślałem, że się zbagowało i będę musiał jeszcze restartować, czy co. Ale okej. Gotowy. No. Dobra, poziom ukończony, odblokowano tryb swobodnej rozgrywki. Nic nowego, pomijamy wszystko. Bo już zaczyna nudzić. Dobra. I dziurawy kocioł. Okej, tak więc standardowo zachęcam do komentowania i subskrybowania. Ja się żegnam. Cześć.